Cześć Wam, dzisiaj kolejny dzień, środa. Właśnie wróciłem z zakupów. Tu już sobie wcześniej z rana niwelator rozstawiłem, ale już nie jest rozstawiony. No i co? Kupiłem w końcu, tak jak tam mi doradzali, żeby nie wkrętarkę też kupywać, ale żeby kupić klucz. No to wziąłem najtańszą ofertę z marketu, ale tam już się akuś ładuje, bo rozładowany. No i kupiłem z Macalistera. Takie, takie, takie pierdołkę. Nie szło za bardzo przetestować, bo słaby akumulator. Zyzio tam skręca faję. A jeszcze tutaj już te szalunki robi. Zewnętrzne już po obrysie są wszystkie. Tutaj tylko są te. Potem je trzeba będzie na pewno podocinać na wymiar. Tutaj jest po całym obrysie już też przygotował zewnętrznym. No. No i to tak by było na tyle. Zyzio coś dzisiaj na wyciszeniu, jeszcze bardziej niż wczoraj, a miał wkurzać jeża. Ale coś go nie chce wkurzać chyba. Czemu nie wkurzasz jeża?
Co?
Czemu nie wkurzasz jeża?
Bo zamiast ciebie wkurzyć.
O, jeszcze Zyzio znalazł sobie taki patent, żeby mu się rusztowa- zbrojenie nie bujało. To tutaj na spaksy przykręcił des do deski. Tutaj zrobił sobie podwójną deskę, czyli jedna prowadząca i dwa i pół do oblewu. O, patent Zyzia. Tu to, to samo. I z tej strony ma po dwóch stronach. Przy okazji trzymie się ten dziabągowaty słupek. O, tutaj jest tak. Tak, o. Na dwa i pół do oblewu. I z tej strony jest to samo, na dwa i pół do oblewu. No i to tyle. Ja już wiem, co zapomniałem. Młotka. Widziałem u Arka ten duży młotek. On tam rozwalał te porotermy. Wiesz, tu ma swój warsztat stolarski.
Przestań kłamać! Nie będzie śmiesznie.
No. Dobra. Idziemy zaraz z jeżem przetestować, Te szpilki od firmy D K B, która poleciła, polecili mi do słupów narożnych, ale ja właśnie wpadłem na pomysł, je wykorzystamy do szalunków, do wieńca. A że mamy trochę za słaby sprzęt i tamta z Macalistera zakrętarka się okazała jeszcze gorsza niż nasza wkrętarka z, ze Stanleya, no to trzeba niestety, ale w deskach wiercić wiertłem otwór, bo wkrętarka też nam nie daje rady, wkręca też do połowy, tak samo jak tamta zakrętarka. Czyli wiercimy otwór, podkładka, bo mamy troszkę większe wiertło. Nie byliśmy przygotowani, że będziemy wiercić w deskach dzisiaj. No a teraz możecie zobaczyć, jak my sobie dajemy tu radę z tymi szalunkami.
Albo i nie.
Albo i nie. <laughs> Wszystko się zaraz okaże w praniu.
Siop, stuknąłem poziomicą. Nie, zaraz będzie skrzywiona.
No, no te majster, tylko tu by trzeba też przemierzyć, nie? To już, to już mierzyłeś tego blata, czy jeszcze nie?
A ja. Proszę?
Tego blata mierzyłeś? Już, czy nie?
Tak, ma wysokość czterdzieści dwa centymetry. Ale nie mamy dziurek zrobionych.
O.
W moim wiertle. E, e, znaczy ten, w moim wiertle.
O. Tak to wygląda z góry.
Panie, a dystanse? Bo za chwilę co, będziemy tam dźwigać. Dać ci dystanse.
No przecież potem się przejdzie, nie? Drab...
Potem, potem, potem.
Weźmie się drabinę aluminiową.
Tak? Oczywiście. O! A, solidny sprzęt, chłopie.
Teraz to pan pokrakał akurat.
To pokaż.
Czekaj, no to już wezmę ta drabina na razie.
A może wyjmiemy te kominy, co?
O! No niech sobie stoją.
Tak?
Dam radę.
A, nie ma to jak moje złote wiertło.
Te wiertło jest akurat moje.
Nie.
Złote.
Nie.
Tak, od pana jest te drugie.
Nie.
Tak, też panu na, też panu je naostrzyłem.
Nie proszę pana. Nie proszę pana, to jest moje.
Tak. O.
Grube jest twoje. Jeszcze grubsze. Które kupiłeś pan na innym...
No właśnie, panie.
No. To nie jest twoje. A zresztą, czy to ma znaczenie i tak na wszystkich moich rzeczach jedziesz. Eee, tak.
Końcówkę sobie zmień.
Ja sobie zmienię. Szybki pan masz?
O, ja.
Masz pan szybki?
Jakieś mam śrubki. Jakaś tam w kabzi się plątają.
No i co? Mogę ten stuknąć. Panie, czy to wygląda na młotek?
To czekaj no. Pierw włóż se ty, a ja se tu spróbuję.
No, no, no.
O, o kurde.
No ciś pan! Śniadania pan nie jadłeś.
W tym problem, że jadłem.
No.
Się, się przejadłem.
Dobra. Szybeczki.
A to co pan sobie nie wziął? No to... Aha. Tak.
Zmniejszymy na... Nie wiem tam na ile.
Na pierdziocha.
Dobra, nie ma co cisnąć, nie?
No po co? Cisnąć to tu będzie beton. Ciekawe jak nam się sprawdzą teraz właśnie te...
Znaczy środkiem się nie, nie boję, bo w środek jeszcze możemy sobie dać boczki. Takie, o tu. Jakieś tam mamy takich półtora metrowych.
O, o.
Nie, to jest ile metr? osiemdziesiąt.
O. No i dobre.
No i...
No tylko wszędzie zaś nie damy, nie?
Co?
Tylko wszędzie się nie da. No, że to tylko jest wieniec taki trzydziestka, no to tam nie ma źle.
Ale to się patrz, tu akurat w ogóle nie ma problemu, bo, bo od góry sobie damy deseczkę i deskę jeszcze można z takich małych dać, żeby takie tą klapę, nie? O.
No, no, no.
Więc środek będzie trzymać, nie wypchnie, a tamto będzie góra trzymać, a dół?
No ale tam.
A dół będzie przykręcony solidnie.
Oby...
No.
Ale coś mi się zdaje, że zda to relację.
No i delikatnie. Telefon!
Czy znowu teraz dwie godziny nikt nie dzwoni? Sebastian. Da ci śrubkę?
A jak to możesz dać? Bo i tak będę sobie pójdę się uskłonnie. Się.
Dobra, wracam za chwilę. Dalej przygotowywuję, a ja tu muszę podkładki sprawdzić, ile mamy. Bo czy nam czasem nie braknie. Ale chyba nie. Mamy tu większe, przez które przelatuje łepek nam. I tu mamy takich parę sztukasów mniejszych. Ale chyba widzę, że starczy.
Na razie kupiłem sto takich wkrętów ciesielskich. Na jutro już się umówiłem, że jeszcze jednak dokupię jeszcze sto. Dostałem fajna, fajną cenę na nie. Naprawdę bardzo fajna jest, nawet lepsza niż z internetu. <clears throat> Tak sobie działamy. Już godzina piętnasta. Spokojny dzień dzisiejszy. Słoneczko nawet wychodzi teraz. To jest super. Ciekawe, czy się uda takimi ciesielskimi zastąpić właśnie szpilki. Mniej to waży, mniej miejsca zajmuje. Do pudełeczka typu można tylko te podkładki dać. Tam te szpilki to ważą powiedzmy już jakieś, nie wiem, piętnaście kilo, a tam nie ma tego dużo. A jakby chyba jutro dobiorę tych podkładek. Ten to jest cipuś. O.
Zdrówko, zdrówko. Bardzo dobre, grejpfrutowe, wiesz?
Ta, ta. O.
Dodatkowanie produktu.
<laughs> O, lokowanie produktu. Dobra. Tak, to na setkę mamy. To jest dobre.
To sobie schowam do mebli.
<laughs>
O.
Jest. Dobra, niech se tutaj to leży. Tak. Kominy zaczniemy chyba robić dopiero w następnym tygodniu. Bo już no niestety, albo stety, kurde, od poniedziałku kolejna budowa. O.
Co, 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 co? Co pan tam gwiazdorzysz, tak? Jaka kolejna budowa?
No ta w Lędzinach, proszę pana.
Blędzina.
Tu, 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 tu.
Tak.
Co tam Zyzio robi? Kręci beleczkę. Ta, ta, kręci beleczkę. Taką o dziwnych gabarytach. A.
Drabilento, drabinento. Tak. Mhm. O to tu. To się potem. To jest ten. Nie. Co to jest?
Nie, ten idzie tutaj. Pierwszy.
A, to teraz tego krótkiego i sobie.
No jakbyś tylko przytrzymał na cudze. Eee. No to mi nic teraz nie daje.
Co?
Hmm. Puść. trzydzieści osiem i pół. A skąd ja będę wiedział, że to mam w tym samym poziomie, co? No już od tego co mam bym musiał zacząć. A nie tak.
No.
Już od tego już bym musiał zacząć.
To od tego krótkiego najlepiej.
No, bo teraz od tego sobie ten poziom zmierzę już. No, a nie tak. A ten, już po kolei. To już musi być po kolei, panie.
Dobra, to ja do was za chwilkę wracam. Idę Zyziowi na razie pomóc.
No, ja sobie powiercę, pomierzę.
No, się powierć, pomierz.
Początek zawoła!
<clears throat> Dobra. Idziemy tu pokręcić taką właśnie belkę, gdzie tu jeszcze będą dodatkowo kolejne dwa pręty i tu dwa na dole. No teraz wygląda Zyziu. No wcześniej byłaby mała gafa projektowa. Ale dobrze, że Zyziu to wyczapił. Byśmy zjedli dwa, dwa pręty.
O, teraz robimy akurat zbrojenie do słupa. A w tym słupie będzie się trzymało ogółem jeden podciąg. Do tego słupa wchodzi i, i wieniec.
Dwie cysterny.
Ta, cysterny. Kurde, ile kręcenia tu. Jak ja widzę tyle kręcenia, to mi się zaraz zawsze przypomina ten Chorzów. Kurde, tam to było jazda. Jak nigdy. O kurwa, nie zauważyłem.
No jeszcze krzywdę zrób, no.
Dobra. No i co, nie będziemy tak pokazywać ciągle, jak się kręci to samo. No, a tu jest ten właśnie podciąg, który do tej belki musi wejść. Jeszcze jedną taką samą belkę musimy zrobić. Identyczne. Identyczną taką samą bliźniaczkę. Tą beleczkę nazwiemy Kamila.
Nie no, to bez...
A tu już szalunki idą do góry.
Cześć gwiazdy!
Ale to wszyscy zaś mi namieszał.
O.
Zobacz,
O.
Weź ci namieszał!
zobacz co zrobił. Ale przesunięcia sobie wymyślił znowu.
Bo gwiazdorzy.
No!
Wow. Pan to do poziomnicy czy nie?
Sobie pan wejdziesz i sobie sprawdzisz.
Tutaj na pewno, bo tu będziemy dach robić.
No to sobie wejdziesz i sobie sprawdzisz.
No to po co pan mnie woła, jak pan dopiero skręca?
Eho!
<laughs>
No!
Weź wytłumacz i założyć się, że będziesz miał więcej.
Ale w kieszeni mi się echo odbija.
No te, ale już jest coraz bliżej, coraz bliżej niż, niż dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Od miejsca, gdzie sobie zaczęliśmy. A, pusto, panie. Pusto.
Jak w twojej kieszeni.
Też wkrętareczka. Ale to tak głośno nie mówił.
Proszę. Chyba.
Elegancko moje wiertełka wiercą. Majno.
Oj, panie, panie.
No tak, no tak. A co mówisz? Co, co musisz podkładek po, policzyć?
No zobaczyć, czy starczy, nie?
O, jest już.
Bo mamy więcej tych dużych niż tych małych.
Panie, to tam bloczka nie ma, czy jakiś kulawy ten bloczek, co?
Panie, fuga!
Wiercić pan nie umiesz.
Na krawędzi pan fugi.
Wiercić pan nie umiesz. Dobra, w sumie jak tutaj damy deskę, to to będzie nam trzymać, więc tutaj nawet...
To już się będzie trzymać.
No, więc tutaj nawet nie trzeba wkręcać tego, jak tutaj przykręcę deskę do tego.
No, dokładnie.
No, to po co to? O, dobra.
<coughs> Jak widzicie, bierzemy szerokość blatu na, mamy trzydzieści osiem, który będzie przeniesiony na trzydzieści, trzydzieści osiem. Wieniec,
Więc od naszego poziomu trzydzieści osiem sobie zaznaczę kreseczkę. Nie, zaznaczyłem trzydzieści siedem.
bo tam
Bo patrzysz mi pan na ręce.
trzydzieści,
trzydzieści osiem.
no trzydzieści osiem, bo góra wieńca to już będzie tam jeszcze na podkładki, gdzie te zbrojenie pójdzie do góry.
Przerzucamy sobie. Sobie. Łopatą piasek z miejsca na miejsce.
No teraz sobie zaznacza, gdzie sobie wkręcić typu takiego spaksa jakiegoś, albo dwa spaksy, żeby oprzeć dolną krawędź blatu.
Oczywiście robi się to samemu.
Ty, czekaj, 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 czekaj. trzydzieści osiem, ale ona jest jakaś sklinowana ta decha, ty.
O, no to...
Pa, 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 widzi? trzydzieści dziewięć i pół. No, tu jest pas, sklina.
No dobra. Proszę zaznacz mi tamten dolny, dolny wymiar.
trzydzieści dziewięć i pół. trzydzieści dziewięć i pół. No to już by była gafa, bo deska jest ciach.
trzydzieści dziewięć i pół.
No.
No i to samo po prostu przenieść dół deski szalunkowej. Zaś poziomnica.
Nie, poziomica nie, bo mamy krzywą deskę przecież.
No też racja. No ale w połowie jakbyś se dał, to by było dobre. No, gwoździ po prostu nie wzięliśmy. No jakby się gwózka tam pyk. Fik-mik. A tu tak jeszcze dziur.
Powoli, panie, powoli.
No są dziurki jakieś. Są, są dziurki.
Panie, powoli.
No i taka jest kolejność. Weźmie sobie szalunek. Oprze na spaksie.
A gdzieś jajowaty ten blacik? Albo mi się wydaje.
No ta decha jedna jest taka koślawa. Bananiata aż. Tak. Ale to prędzej chyba górę sprawdzać, a nie dół.
No dobra, jakiś.
No, no gadam, baniaty.
Maniana to był.
Ściepkowate już te deski. Chyba przeżyją ostatnią budowę teraz. Czego szukasz?
No i co? Wkrętareczka, wkręt i wiertło. Znaczy git.
Tego?
O, z tymi pomocnikami w dzisiejszych czasach to...
Te czasy są cholerne, kurde, chłopie. Teraz te pomocniki to są cholerne.
A ogólnie to bardzo ciężko o dobrego pomocnika.
A, pomocników to kurde jest na...
O dobrego!
Na tony!
No ja
No takich to jest masa, chłopie. No.
mówię o dobrego pomocnika. Ciężko jest.
No ale dobry pomocnik to już jest praktycznie pod, pod jakieś tam doświadczenie jak podchodzi. No chyba, że...
Oczywiście tu narożnik też sobie sklinujemy, tu wkręcimy deseczkę.
Ale widać, że fajnie dociska te deski jednak, mimo wszystko.
Trzeba, trzeba umieć kręcić.
O, a to najlepiej umie ja.
No, szef umie kręcić.
<laughs>
Dobra, teraz się szef nie patrzy. A, może się patrzeć.
O. No, nawet jest wokół.
Spoko, spoko. A nie patrz.
O, o, dobre.
A.
Dopuszczalne.
No oczywiście, no panie, to przyjdzie farba, będzie pięknie.
No, trzy razy pomaluje się, będzie równo. No i dobra, i tak to tu wygląda ta robótka.
O, pia. To są deski.
Ja tu Jeżowi zostawię tylko śrubki. On się niech kręci. Idę z...
Dobra, sobie to tutaj ogarnę sam, panie.
Idę do Zyzia pokręcić.
A już taki czas, że sobie trzeba usiąść. Już pościemniać trochę. Pokrzątać się, ściany są, jest gdzie się chować. No. Dlatego tak szybko je wymurowaliśmy.
<laughs> No i faktycznie przynajmniej tu nie wieje. Dobra, idę Zyziowi pomóc namieszać trochę.
Uważaj, bo idzie do ciebie!
Jak widzisz, jak nawet mnie nie zobaczyłeś. Dobra. No i tak u nas dzień wygląda.